To jest Samsung Odyssey G pięć, dokładnie model dwudziestosiedmiocalowy, tysiąc czterysta czterdzieści p, sto osiemdziesiąt herców na, uwaga, panelu I P S. Na papierze wygląda bardzo dobrze i na dzień nagrywania kosztuje osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I w tej cenie trochę dostajemy, oprócz samej wielkości, rozdzielczości i odświeżania, dostajemy też całkowitą, pełnoprawną podstawę, która jest płaska i zajmuje bardzo mało miejsca na biurku. Ale gdzieniegdzie widać jakieś cięcia kosztów, ponieważ kiedy popatrzycie chociażby na porty, to dostajemy podstawowy ich zestaw, ale to, na co chciałem zwrócić uwagę, to to, jak te porty i ten plastik obok nich się po prostu wygina, kiedy ruszamy leciutko kabelkiem. Nie żebyśmy to kiedykolwiek robili, ale kiedy pierwszy raz postanowiłem wyjąć jakiś kabelek z tego monitora, to zauważyłem, że to wygląda tanio, ale tanio nie wygląda sam panel i to, co on potrafi, bo jak za chwilę zobaczycie, po lekkim dostosowaniu jesteśmy w stanie z niego zaskakująco dużo wykrzesać. Ale nie dostajemy od niego tych najlepszych cech, kiedy wyjmiemy go z pudełka i popatrzymy na ustawienia fabryczne, więc to po prostu wreszcie zróbmy. Ale, ale zanim przejdziemy dalej, jedna bardzo ważna rzecz. Ten monitor przyszedł do mnie z oprogramowaniem jeden zero zero dwa, zaś zauważyłem na stronie Samsunga, że jest nowe oprogramowanie, które wyszło czternastego marca jeden zero zero pięć i to oprogramowanie na tym sprzęcie zainstalowałem i na tym oprogramowaniu wykonywałem wszystkie testy. W tym budżecie praktycznie nigdy nie spotyka się monitora, który ma możliwość update'u oprogramowania, więc jest to miłe zaskoczenie, bo nierzadko takie oprogramowanie może poprawić pewne błędy, które istniały wcześniej. Tak więc brawo Samsung i chciałbym widzieć więcej monitorów z takimi możliwościami. Sama instalacja oprogramowania jest naprawdę prosta, wystarczy zgrać pobrany plik o formacie I M G na pendrive'a, podłączyć go do portu z tyłu monitora i włączyć aktualizację z poziomu menu. Mój egzemplarz na ustawieniach fabrycznych w trybie Eco niestety jest zdecydowanie zbyt zielony. To w połączeniu z gamutem, który jest troszkę bardziej nietypowy, powoduje, iż na ustawieniach fabrycznych niestety mój egzemplarz ma naprawdę bardzo duże przekłamanie barw i wygląda bardzo nienaturalnie i nieprzyjemnie. W takim znaczeniu, że nawet krytyczne odcienie skóry w tym przypadku są troszkę mniej takie naturalne, a idą bardziej w stronę żółci czy pomarańczu, przez co ludzie po prostu na tym monitorze wyglądają bardzo nietypowo. Niestety, to przekłamanie barw na ustawieniach fabrycznych jest duże i zdecydowanie jest to problem tego sprzętu. Ale jakkolwiek głupio by to nie zabrzmiało, mnóstwo monitorów na ustawieniach fabrycznych po prostu wygląda źle. Na szczęście jesteśmy w stanie to naprawdę dobrze dostosować, ale za chwilę do tego przejdziemy. Na początek wróćmy jeszcze do tego panelu. Musimy popatrzeć na jego jasność, ponieważ ta jest naprawdę fantastyczna. Nie dość, że ten monitor jest w stanie uzyskać ponad czterysta nitów jasności, co jest wynikiem bardzo, ale to bardzo wysokim, to na ustawieniu zero jest w stanie zejść do okolic pięćdziesięciu pięciu nitów, co na szczęście jest wartością bardzo niską, odpowiednią dla osób, które często z monitora korzystają godzinami właśnie w nocy. Oprócz tego, kiedy popatrzymy sobie na kontrast, to ten wynosi tutaj około tysiąc sto do jednego, niezależnie od tego, czy robiłem test na czterystu nitach, czy na dwustu nitach, więc jest to wynik odrobinkę powyżej standardu i jest to jak najbardziej plus. Plusem niestety nie jest akurat równomierność podświetlenia tego monitora, ponieważ na białym tle jestem w stanie zauważyć takie leciutkie winietowanie mojego ekranu, ale główny problem widzimy tak naprawdę z czernią, bo tak jak sam kontrast jest odrobinkę lepszy od standardu dla paneli I P S i pod tym względem nie mogę na ten monitor akurat narzekać, ta jego czerń nie jest aż tak bardzo srebrzysta, tak też niestety nierównomierność czerni na moim egzemplarzu wygląda bardzo słabo, zwłaszcza kiedy popatrzycie na dolny prawy róg. Ten monitor ma tam po prostu coś, co ja jestem w stanie nazwać wręcz żółtą plamą.
Niestety nierównomierność takich monitorów, ich backlight bleeding, czy w przypadku I P S-ów również I P S glow, to jest jedna wielka loteria. I im więcej takich monitorów testuję, tym więcej tych problemów niestety w takich monitorach dostrzegam. I tutaj nie jest inaczej. Jest to rzecz problematyczna, na każdym monitorze będzie wyglądać trochę inaczej, ale u mnie wygląda to po prostu źle. Ale dobrze wyglądają kąty widzenia, które jak na panel I P S nie są topowe, ale są dla mnie osobiście znacznie bardziej niż akceptowalne i są zauważalnie lepsze od ostatnio testowanego Lenovo na tej samej wielkości, rozdzielczości i na bardzo podobnym odświeżaniu. Więc pod tym względem zdecydowanie jest to duży plus tego sprzętu, porównując do chociażby właśnie tamtego Lenovo, gdzie kąty widzenia niestety są zdecydowanie jego jednym z największych minusów. No ale mimo wszystko tak trochę narzekałem, więc przejdźmy teraz proszę do ustawień polecanych, ponieważ jesteśmy w stanie z tego monitora zrobić coś naprawdę dobrego, a nie do końca widać potencjał tego sprzętu na ustawieniach fabrycznych. Więc co warto w tym monitorze zmienić? Krótka odpowiedź: wszystko. Tak więc słuchajcie uważnie, co według mnie warto zmienić. Ja sobie to zapisałem, bo to jest dosyć długa lista, ale naprawdę warto to zrobić. Tryb obrazu wybieramy niestandardowy. Następnie obowiązkowo wyłączamy zarówno Local Dimming, jak i Contrast Enhancer. Za chwilę wytłumaczę dlaczego. Przechodzimy na następną stronę i zmieniamy ton kolorów na ciepły jeden, a następnie w balansie bieli dodajemy dwanaście punktów czerwonego i osiem punktów niebieskiego. Ostatnie, co nam zostało, to zmienić gammę i zamiast gammy zero polecam wybrać gammę minus jeden, która jest troszkę lepsza. Na sam koniec polecam też zmienić przestrzeń kolorów z poziomu oryginalnego na poziom auto, który to będzie nam trzymał monitor w trybie S R G B. Oczywiście to jest wasz monitor i to wam ma się podobać. Jeśli jesteście fanami większego przesycenia i przekłamania, to nie musicie tego robić, ale w przypadku tego monitora polecam ten tryb, bo naprawdę dobrze działa i będziecie mieć najlepsze przekłamanie. W przypadku mojego egzemplarza taka zmiana ustawień zmieniła tak naprawdę dosłownie wszystko. Monitor, który przed chwilą miał naprawdę duże problemy z kolorami i bardzo duży problem z temperaturą barwową, nagle zaczął wyglądać naprawdę znacznie lepiej. Kiedy popatrzycie sobie na średni błąd samej szarości, to jest on blisko jedynki, więc temperatura barwowa i gamma wyglądają prawie że wzorowo, jak na ten segment rynku. Kiedy popatrzycie sobie na średni błąd przekłamania barw względem standardu S R G B, to jest on w okolicach dwójki z maksymalnym błędem poniżej czwórki. Wynik znacznie, ale to znacznie lepszy niż na ustawieniach fabrycznych, ale nie idealny, ponieważ jesteście w stanie tam zauważyć, że chociaż monitor klampuje nam barwy do standardu S R G B, to pewne wartości są mimo wszystko jeszcze bardziej nasycone niż powinny być. I to właśnie powoduje nam to leciutko większe przekłamanie. Na szczęście możemy to zbić tak, żeby uzyskać jeszcze lepsze przekłamanie. Dosłownie jedyne, co trzeba zrobić, to w ustawieniach obrazu zmniejszyć coś, co się nazywa po prostu kolor z fabrycznych trzydziestu na poziom dwadzieścia. I sami tak naprawdę na nagraniu jesteście w stanie teraz zauważyć, co tutaj dokładnie dostajemy, ponieważ po lewej stronie widzicie referencyjny monitor od Sony, który kiedy wyszedł kosztował około trzydzieści pięć tysięcy złotych. I on został stworzony do tego, żeby pokazać możliwie jak najlepszy obraz w trybie S D R właśnie. A po prawej widzicie mojego Samsunga na ustawieniach polecanych. Nawet jeśli zobaczycie tam pewne różnice dotyczące temperatury barwowej, to one bardziej wychodzą z całkowicie innego rozkładu spektralnego tych dwóch monitorów, aniżeli samego przekłamania, więc miejcie to proszę w głowie. Jednak poza tym powiedzieć, że te monitory są bardzo blisko siebie, to tak jakby nic nie powiedzieć. I to pokazuje, ile tak naprawdę z tego panelu jesteśmy w stanie wykrzesać. Po tych wszystkich zmianach mamy temperaturę barwową, która wygląda bardzo dobrze. Mamy gammę S R G B, która jest po prostu fantastyczna. Mamy clamp do standardu S R G B, który chociaż nie idealny, to działa dobrze. I dzięki temu, że zmniejszyliśmy to ustawienie o nazwie kolor, udało nam się też zbić wiele barw, które pomimo tego clampu nadal chciały być jeszcze bardziej przesycone. I okazało się, że ostatecznie mamy na tym monitorze przekłamanie barw blisko jedynki, co jest wynikiem naprawdę fantastycznym jak na ten segment cenowy. A zresztą cofam, to jest wynik fantastyczny, którego mogą pozazdrościć nawet niektóre monitory kosztujące trzy albo cztery tysiące złotych. Więc jak widzicie, mając dostęp do pewnych urządzeń i mając troszkę wiedzy, jesteśmy w stanie tak naprawdę ten wręcz, mogę powiedzieć, nieoszlifowany diament wreszcie oszlifować i bardzo ładnie wykończyć. Jesteśmy w stanie na tym sprzęcie, pomimo tego, że miał on naprawdę realne problemy na początku, uzyskać wartości, które są wręcz wspaniałe. I to bez jakiegokolwiek profilowania, bez żadnego profilu I C C. Mówiłem tutaj o wartościach tylko i wyłącznie natywnych tego panelu po tych zmianach. Więc szkoda, że ten monitor fabrycznie wygląda tak trochę dziwnie, a jesteśmy w stanie z niego wykrzesać tak dużo. Oczywiście musimy być świadomi tego, że jednak jakieś różnice między egzemplarzami są, więc to, co zadziałało u mnie, niekoniecznie może zadziałać aż tak dobrze u Was. Ale jeśli ten monitor posiadacie, to polecam te ustawienia przetestować, dajcie temu kilka dni i sami zobaczcie, czy dla Was będzie to lepsze od ustawień fabrycznych. Ale musimy wrócić do jednej bardzo ważnej rzeczy, ponieważ na początku tych ustawień polecanych powiedziałem, aby wyłączyć między innymi local dimming. Dlaczego? Przecież local dimming to jest lokalne wygaszanie, to jest ta świetna funkcja, która istnieje w wielu mini L E D-ach i sam przecież pan Stilgar mówił, że to właśnie ten local dimming jest rzeczą kluczową, aby uzyskać świetny obraz i dobrą czerń. Owszem, tak mówiłem, ale jak myślicie, ile tych stref lokalnego wygaszania jest w tym Samsungu? Tak tylko przypomnę, że ostatnio testowany mini L E D od Xiaomi miał ich ponad tysiąc. Ostatnio testowany mini L E D od A O C miał ich kilkaset. Wiecie, ile tutaj mamy tych stref lokalnego wygaszania? osiem. Tak, osiem. I te strefy są tak naprawdę krawędziowe, czyli macie po prostu osiem pasków idących od góry monitora do dołu monitora, co jesteście w stanie idealnie zauważyć na tych właśnie testach, gdzie te strefy następujące się załączają tylko i wyłącznie tam, gdzie widzicie ten mój biały kwadracik czy tą białą linię. Ten local dimming w takiej formie jest po prostu beznadziejny i bezużyteczny. I gdyby on był po prostu beznadziejny i bezużyteczny, to byłoby super, bo jest gorzej. Ten monitor fabrycznie przychodzi do Was z włączonym local dimmingiem. I wiecie, co ten local dimming powoduje? To, że z włączonym local dimmingiem ten monitor działa na P W M-ie o częstotliwości dziewięćset herców, czyli ten monitor dosłownie bardzo, bardzo szybko migocze. To jest coś, czego my nie widzimy, ale niestety to jest coś, co niektórzy z nas mogą odczuć i użytkowanie monitora na P W M-ie nawet o tej częstotliwości może być niekomfortowe. Tak więc nie dość, że sama ta funkcja jest tutaj beznadziejna, według mnie jest wciśnięta tylko i wyłącznie w celach jakichś marketingowych, żeby coś tam pokazać, coś napisać, to jeszcze nad to wszystko powoduje P W M. Tak więc ja ten local dimming kategorycznie polecam od razu wyłączyć w tym monitorze.
Mamy monitor, który ma świetny, nieoszlifowany panel. Mamy menu w tym monitorze, które jest naprawdę bardzo dobre i bardzo zaawansowane, jak na monitor tej klasy. Mogę tutaj bić brawa pod tym względem osobie, która była odpowiedzialna za stworzenie tego menu w tym monitorze. I byliśmy w stanie z tego monitora wykrzesać naprawdę bardzo, bardzo dużo i uzyskać prześwietne przekłamanie. A obok tych wszystkich świetnych wartości, które da się tutaj wykrzesać, nagle mamy beznadziejny local dimming, czy naprawdę dziwne ustawienia fabryczne. Kurczę, dlaczego? Bo ten monitor naprawdę potrafi wiele. I przejdźmy teraz do grania, bo w grach również potrafi wiele. Zacznijmy od input laga, który zmierzony po trzystu próbach miał okolice szesnastu milisekund. Następna rzecz to G-Sync. Ten monitor naprawdę prześwietnie sobie radzi z tym G-Synciem. Kiedy popatrzycie sobie na moje testy, to zauważycie, że ten monitor po prostu nie migocze. Synchronizacja działa tutaj bardzo, ale to bardzo dobrze. Wielkie brawa. Brawa mogę również powiedzieć, jeśli chodzi o smużenie, które nie jest topowe i chcę, żeby to było jasne. Testowałem monitory stu osiemdziesięciohercowe na I P S-ie, które miały jeszcze lepszy czas reakcji pikseli. Ale kiedy popatrzycie sobie tutaj na zdjęcie U F O, to zauważycie, że i tak wygląda ono naprawdę dobrze, z minimalną smugą za poruszającym się obiektem. Jednak to, co jest według mnie jeszcze ważniejsze i jest to bardzo mocno połączone z G-Synciem czy FreeSynciem, który tutaj działa po prostu bardzo dobrze, to to, że ten monitor ma dostosowany czas reakcji pikseli, który z włączonym G-Synciem działa bardzo dobrze w całym zakresie odświeżania tego monitora, czyli od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu herców. Kiedy popatrzycie sobie na te specjalne zdjęcia żab, zarówno na wysokim odświeżaniu, na wysokim klatkarzu, kiedy mamy włączoną synchronizację, jak i na niskim klatkarzu, to zauważycie, że ja nie zmieniłem żadnej mocy overdrive. Ba, nawet nie możecie jej zmienić. Ona jest po prostu zablokowana, kiedy włączycie synchronizację. Ale mimo to ten monitor zarówno na wysokim odświeżaniu, jak i na niskim odświeżaniu pokazuje możliwie jak najlepsze smużenie i co najważniejsze, nie pokazuje overshootu, nie pokazuje przestrzelenia. To jest funkcja, która jest naprawdę bardzo rzadko widoczna w tanich monitorach. Normalnie w tańszych monitorach manualnie musimy zmniejszyć tę moc overdrive, aby ona dobrze działała w tak szerokim zakresie synchronizacji. A tutaj działa to po prostu prosto po wyjęciu z pudełka. Więc naprawdę pod tym względem ten monitor akurat mnie naprawdę zaskoczył. Tak więc kiedy połączymy sobie tutaj dobry, chociaż nie topowy czas reakcji pikseli, dobry input lag, świetnie działającego G-Synca i dobre odświeżanie wraz ze świetną mocą overdrive działającą w całym zakresie tego odświeżania, no to dostajemy tak naprawdę kawał sprzętu, który będzie bardzo ładnie działał w grach, zwłaszcza w grach troszkę bardziej dynamicznych. A dzięki temu, że ma bardzo wysoką jasność, to zwłaszcza w jasnym pomieszczeniu czy w ciągu dnia będzie pokazywał wszystkie swoje możliwości. Bo wieczorem niestety musimy wrócić do tematu nierównomierności i będzie się odznaczał problemami z bleedingiem czy z tą żółtą plamą, niestety w moim akurat przypadku w dolnym prawym rogu. Postanowiłem też ten monitor podłączyć do konsoli, żeby zobaczyć, jak on z nią będzie działał. Co bardzo ważne, ten monitor od razu włączy się w trybie H D R i ja osobiście polecam ten tryb H D R po prostu od razu wyłączyć. Po prostu tak dużo zmieniliśmy w tych ustawieniach polecanych na tym monitorze, że szkoda z tego nie korzystać. I moim zdaniem ten monitor w trybie S D R wygląda znacznie lepiej niż w trybie H D R, w którym pamiętajcie, że on praktycznie nie ma nic wspólnego. Więc trzeba po prostu wiedzieć, że taki prawdziwy H D R w rzeczywistości zaczyna się od tak naprawdę mini L E Dów i kończy tak naprawdę na O L E Dach. W tym przypadku zdecydowanie bardziej polecam w przypadku konsoli korzystać z tego monitora w trybie S D R. No dobra, ale co w tej konsoli widzimy?
Po pierwsze to, że ten monitor jest w stanie zaakceptować sygnał tysiąc czterysta czterdzieści p sto dwadzieścia herców, więc to na bardzo duży plus. Na troszkę minus niestety to, że ten monitor nie jest w stanie włączyć V R R, kiedy działa z konsolą, ale to w tym segmencie jest niestety akurat norma. Tak więc tak dodatkowo, pobocznie jako monitor do konsoli również ten sprzęt jak najbardziej się nada. No i tutaj dochodzimy do momentu, w którym trzeba sobie porozmawiać o cenie tego sprzętu i o jego konkurencji. Na dzień, kiedy to nagrywam, ten monitor kosztuje osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jakiś czas temu testowałem Gigabyte'a G S dwadzieścia siedem Q, który to był naprawdę dobrym monitorem, bardzo podobnym do tego Samsunga, chociaż pod niektórymi względami ten Samsung jest akurat lepszy, zwłaszcza jeśli chodzi o przekłamanie barw po ręcznym dostosowaniu, ponieważ Gigabyte niestety z tym przekłamaniem barw miał jeszcze większy tutaj problem, ale ten Gigabyte już praktycznie jakby chyba nie istnieje albo jest bardzo słabo dostępny w sprzedaży, ponieważ powstała nowa wersja, która nazywa się inaczej, G S dwadzieścia siedem Q A. I co bardzo ważne, ten Gigabyte nie kosztuje już około osiemset złotych, bo tyle kosztował wcześniej, tylko na dzień nagrywania ten Gigabyte z literką A na końcu kosztuje, uwaga, sześćset pięćdziesiąt złotych? sześćset pięćdziesiąt złotych za monitor dwudziestosiedmiocalowy, tysiąc czterysta czterdzieści p, sto osiemdziesiąt herców. Bo o tym nie wspomniałem, ten nowy model z literką A ma również sto osiemdziesiąt herców zamiast sto siedemdziesiąt. Więc muszę zdecydowanie ten monitor akurat przetestować, ponieważ ta cena jest wręcz szalona, a nie wiem, czym ten akurat model różni się od poprzedniego. Być może naprawili jakieś problemy, a być może jest to całkowicie inny monitor. Muszę go przetestować. Po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że istnieje teraz konkurencja na jeszcze niższej cenie. Innym konkurentem zaś zdecydowanie jest chociażby ostatnio testowany Lenovo R dwadzieścia siedem Q E, który pod wieloma względami jest monitorem naprawdę dobrym, ale jest monitorem, który niestety naprawdę posiada duży problem z kątami widzenia. I dodatkowo na dzień nagrywania ten monitor od Lenovo kosztuje około osiemset pięćdziesiąt złotych. Więc przez to, że ten Gigabyte, którego znałem i którego testowałem, przestał istnieć, a pojawi się jakiś nowy, którego niestety jeszcze nie przetestowałem, to nie jestem w stanie tak bardzo dobrze wam powiedzieć, który z tych trzech monitorów będzie możliwie jak najlepszy. No bo Gigabyte, powiedzmy sobie wprost, na papierze wygląda najlepiej, jeśli kosztuje też sześćset pięćdziesiąt złotych, ale nie mam bladego pojęcia, czy to jest ten sam monitor, który testowałem wcześniej, więc wolę się o tym nie wypowiadać. Lenovo zaś jest monitorem naprawdę dobrym, posiadającym pewne problemy, ale monitorem, który również od tego Samsunga jest tańszy. I to jest moim zdaniem jedna bardzo ważna rzecz. Chciałbym, żeby ten Samsung staniał. Bo owszem, dostajemy tutaj pełnoprawną podstawę i to jest coś, za co niektórzy producenci liczą sobie nawet pięćdziesiąt, a czasami nawet sto złotych, więc warto mieć to gdzieś troszkę z boku głowy, ale to nadal mimo wszystko z tej trójki jest monitor najdroższy. Tylko że też pod niektórymi względami jest to monitor najlepszy, ale po ręcznym dostosowaniu i to muszę dosyć mocno podkreślić. Ponieważ pod względem smużenia czy pod względem input lagu są to tak naprawdę trzy monitory, które są relatywnie bardzo blisko siebie. Więc wybór jednego z nich jest niezwykle trudny, ponieważ trzeba sobie powiedzieć wprost, ten rynek, ten segment stał się naprawdę zawalony mnóstwem opcji do wyboru. Zwłaszcza teraz, kiedy pojawiają się jeszcze nowsze monitory za jeszcze mniejszą cenę. Patrz, właśnie ten Gigabyte z literką A na końcu. Co miałbym jednak nie mówić, ten Samsung to jest taki nieoszlifowany diamencik, sprzęt, którego można wykrzesać naprawdę bardzo dużo, bo mamy bardzo dobre właściwości do gier, mamy po ręcznym dostosowaniu naprawdę świetne przekłamanie i świetne możliwości, jeśli chodzi o same kolory i nadto wszystko mamy świetnego G-Synca oraz troszkę mniej srebrzystą czerń niż w niektórych I P S-ach, które z kontrastem mają problem, ale nadal mamy też sprzęt, który ma problem z nierównomiernością.
Ja na pewno wiem jedno, na następny miesiąc muszę obowiązkowo do przetestowania wziąć tego najnowszego, taniego gigabajta, aby sprawdzić, czy to jest to samo, co było wcześniej, czy też jednak został zmieniony tam na przykład jakiś panel. Bo pamiętajcie, że mamy tam mimo wszystko trochę inne odświeżanie, więc jakieś różnice są. I myślę, że dopiero wtedy, jak przetestuję tego najnowszego gigabajta, to będę miał możliwie jak najlepszy ogląd całej sytuacji i będę wtedy znacznie lepiej wiedział, który z tych trzech monitorów Wam najlepiej polecić. Ja jestem bardzo ciekaw, czy Wy posiadacie któryś z tych monitorów, o których mówiłem w dzisiejszym odcinku. Jeśli tak, to będę bardzo wdzięczny, abyście napisali jakieś plusy i minusy swojego sprzętu. A jeśli posiadacie ten monitor, to zdecydowanie bardzo, ale to bardzo polecam Wam spróbować moje ustawienia polecane, bo według mnie, przynajmniej w moim przypadku, są one nieporównywalnie lepsze niż to, co dostajemy tutaj fabrycznie. A mi nie zostało teraz nic innego, jak po prostu życzyć Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.